Kandydaci na samorządowców startujący z listy Polskiego Stronnictwa Ludowego zajęli trzecie miejsce w turnieju siatkówki, który rozegrano w Opolu. W pokonanym polu ludowcy zostawili drużyny lokalnego komitetu wyborczego oraz Prawa i Sprawiedliwości. Kandydatom P S L-u kibicował prezes ludowców Waldemar Pawlak. Jego pojawienie się w hali sportowej spowodowało, że reprezentanci P S L znacznie poprawili grę.
Takiego żółwika zrobić, tak?
Ludowcy po przegraniu pierwszego seta w kolejnych nawiązali niemal równorzędną walkę ze zwycięzcami turnieju drużyną P O. Przegraliśmy z Platformą, ale w dobrym stylu. Były momenty, że remisowaliśmy. U nas są autentyczni kandydaci na samorządowców, a sport jest tylko dodatkiem do tej działalności, powiedział Waldemar Pawlak. Dodał też, gdyby w polityce obowiązywały takie zasady jak w sporcie, to bylibyśmy dużo dalej, bo partie wielkiej kłótni narobiły dużo bałaganu, szczególnie w polityce krajowej. A ważne jest, żebyśmy w samorządzie wybierali dobrych gospodarzy, którzy będą z pasją i pomysłami pracować. Kandydat ludowców na prezydenta Opola Jarosław Kowalczyk podkreślił, że rywalizacja sportowa troszeczkę mija się z rywalizacją wyborczą. Inaczej jest na parkiecie, inaczej na ulicach.
Rywalizacja sportowa jest wprost proporcjonalna do tego, co się dzieje w powiatach. Uważam, że w, w mieście Opolu występuje dość duża kultura, jeśli chodzi o, o formę prowadzenia kampanii wyborczej, natomiast w, w gminach wokół, wokół Opola jednak tej kultury brakuje. Występują sytuacje, w których bardzo często komitety się zaklejają, dochodzi do starć pomiędzy sztabami wyborczymi. Uważam, że ta rywalizacja nie przystoi zdrowej demokracji, jaką myślę w naszym województwie prezentujemy. Sądzę, że Polskie Stronnictwo Ludowe wykazuje tutaj duże zrozumienie i niejednokroć łagodzi te obyczaje, aczkolwiek naprawdę nasze, nasza, nasza wytrzymałość jest już na, na pewnej granicy i sądzę, że o tym trzeba mówić, trzeba o tym rozmawiać.
Po turnieju siatkówki Waldemar Pawlak spotkał się na opolskim rynku z kandydatami P S L-u na samorządowców. Wspólnie przemaszerowali głównym deptakiem miasta.
Panie prezesie, w telewizji pana widzę, a teraz widzę na własne oczy żywego, no.
A, bardzo się cieszę i również zachęcam teraz na samorządowe wybory.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Do zobaczenia.
Rozdawano ulotki, baloniki, przekonywano wyborców. Jeszcze tylko pięć dni mają kandydaci na przekonanie wyborców do swoich kandydatur. W piątek o północy rozpocznie się cisza wyborcza, a w niedzielę obecnie już chyba najważniejsze wybory, bo jak mawiał Wincenty Witos, kto rządzi w gminie, ten rządzi w Polsce.